A dzień dobry wszystkim. Miała być zła pogoda. Z tego, co pokazywała moja mapa, miało padać, a to proszę bardzo, jak się ładnie wypogodziło. No więc wyruszyłem. Ola niestety ze mną nie pojechała, no bo już zaczęła jakieś tam prace w domu, a ja się wyrwałem na chwilę i proszę bardzo. Mam zamiar dzisiaj zobaczyć ten staw trzcinowy, który zamierzałem wczoraj zrobić. No niestety rozpadało się i było późno, już nie pojechaliśmy. No ale coś odwlecze, to nie uciecze. No więc tak dzisiaj się sprawy mają, że wyjechałem sam. No i pogoda oczywiście ładna jest, z tego co się bardzo cieszę. Widoki bardzo ładne, już część pól skoszona, także podobają mi się kolory. Napiję się wody i jadę dalej. Mam tu taki fajny wynalazek. O, nasypałem sobie lodu do środka. To parę godzin trzyma temperaturę, także powiem Wam, rewelka, jeśli chodzi o takie trasy, żeby sobie łyknąć i jechać dalej, zwłaszcza w taką pogodę. Powiem Wam, smakuje wyśmienicie. Nawet jest niezły ruch dzisiaj, to jest lokalna droga, a tu już cały czas jakieś auta koło mnie jeżdżą. Ja jestem przyzwyczajony, no trochę znam tą drogę, że tu nie ma takiego jakiegoś specjalnie dużego ruchu, a tu proszę bardzo, widzę, że ludzie albo mijają, albo sobie specjalnie wybrali tą trasę. Asfalt jest fajnie położony, spokojnie można przejechać, także fajne widoki, także no nie dziwię się, że akurat tędy.
Tak mój sprzęcik wygląda obecnie, więc w takim zestawie jeżdżę. Biorę ze sobą te dwa kufry boczne zawsze, bo mam coś po prostu tutaj jakieś klucze, jakąś wodę, szmatkę, więc tego się trochę nazbiera i to mi wystarczy. Jestem w tym momencie spokojny, że w razie czego jak się coś stanie, to no, jestem samowystarczalny i mogę sobie ewentualnie poradzić. Kupiłem sobie ostatnio taką fajną rzecz, kompresor z powerbankiem. Właściwie to odebrałem za punkty, więc nie musiałem wydawać na to kasy. Ale to jest cztery rzeczy w jednym: powerbank, właśnie ten kompresor do doładowania akumulatora. No i można jakieś urządzenia doładować, latarka też tam jest, także podoba mi się zestaw, też ten wożę ze sobą, może mi się przyda, oby mi się nigdy nie musiał przydać. Ale czasami warto mieć coś takiego, jak się jedzie gdzieś w trasę. A nuż może się powoli zbieram i jedziemy dalej. Widzimy się, myślę, że przy tym stawie trzcinowym zobaczymy, co tam ciekawego można zobaczyć.
Mam supermoce, mam supermoce.
Nie, nie ugasi mnie nikt, gdy ogień sięga pod sufit. Bo zamiast w język się gryźć, wolałem płomień wpuścić. Aha. Nocą tak jak w nocy skoczę na twój dach, przejdę wszystkich bossów. Jak wytrawny gracz, jest grubej skóry, uszyty mam frak. Chcesz burzyć ze mną mury, daj znać. Mam supermoce i gwarantuję nieprzespane noce. Bo ze mną można w ogień i z powrotem. Awantura, lecą szyby z okien, lecą szyby z okien. Masz supermoce, ty gwarantujesz nieprzespane noce. Rozpalasz mnie tak, jakbyś była słońcem. Tu trzeba wzywać 998, 998. Robię dym. Znasz mnie, jak iskry lecą, to na poważnie. I teraz ty zacznie. Kroki trzeba stawiać odważnie. Nocą tak jak w nocy skoczę na twój dach, przejdę wszystkich bossów. Jak wytrawny gracz, chcesz burzyć ze mną mury, daj znać.
No, dotarłem na miejsce, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Powiem Wam, że sympatycznie jest odremontowane molo. Jest miejsce do parkowania, jest miejsce do zabawy dla dzieci, piaskownica, dużo piasku. Także zaraz Wam pokażę, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak fajnie to wygląda. W taką pogodę widzę, że tu jest nawet mało ludzi.
Ale może nie każdy o tym wie, w każdym razie fajnie, fajnie naprawdę robi to fajne wrażenie. Podobają mi się takie miejsca, zwłaszcza jak nie ma dużo ludzi. W każdym razie jest sympatycznie, pogoda jeszcze potęguje uczucie takiego fajnego wykorzystania miejsca. Nie wiem, czy to ktoś czyścił ten staw, ale naprawdę wygląda świetnie. I w takim miejscu niedaleko. Także na jakiś odpoczynek spokojnie można przyjechać i się zrelaksować w takich warunkach. No powiedzcie sami, czy nie sympatycznie. Widzę nawet ludzi, którzy się rozbili z przyczepą. No i nie dziwię się, bo naprawdę fajnie to tu wygląda. Także można sobie przyjechać na kilka dni i pobyć w takich warunkach. Fajnie. Powiem szczerze, nie spodziewałem się, że tak będzie to fajnie wyglądać. Nawet widzę, są takie dwa podejścia do stawu. To fajnie wygląda. O. Proszę bardzo. No, odpoczniemy chwilę, posiedzimy, powdychamy i jedziemy dalej.
Zatrzymałem się tutaj, bo pamiętam, to jest trasa, ja ją powiem szczerze zgubiłem, ale szukałem tego, gdzie to było. To jest trasa, zaraz wam powiem pokrótce, którą pierwszy raz zrobiłem na 125, na dokładnie takim samym Duke'u, tylko 125 chyba z rok temu, albo nawet 2 lata temu. I jeszcze miałem wtedy drona i tu pamiętam, latałem sobie do góry, przylatywałem nad tymi polami i szukałem tego, nie potrafiłem odtworzyć, gdzie to było. I przez przypadek dzisiaj, jak właśnie jechałem na ten staw trzcinowy, to wyobraźcie sobie, że trasa mi się przypomniała, że ja przecież tu byłem, że to jest tutaj. I to jest dokładnie to samo miejsce, w którym się tutaj zatrzymałem 125. To i teraz 390. I tam robiłem dronem, tutaj to całe okolice i gdzieś to mam nawet, tego nie publikowałem, ale sentymentalnie <laughs> stanąłem w tym miejscu, bo stwierdziłem, no kurczę, nie pamiętam, a jednak widok jest fajny, teraz pogoda jest też świetna. Ja dzisiaj nie mam drugiej trasy, więc mogę się zatrzymywać co chwilę. No ale jednak sobie przypomniałem, jest, także fajnie. Chwila znowu odpoczynku, napiję się wody i jadę dalej. Przy stawie trzcinowym spotkałem motocyklistów, dziewczynę z chłopakiem i powiem wam, podobał im się mój Duke, zainteresowali się, przymierzali się do tego motocykla oboje. Do nich pasował, naprawdę fajnie. Chłopak był zafascynowany, bo mówi, że na żywo <laughs> wygląda o wiele lepiej niż ze zdjęć. Także przymierzył sobie, nie wiem jaka będzie ostateczna decyzja, ale motocykl mu się naprawdę spodobał, zresztą tak samo jak mi, dlatego go kupiłem. I pogadaliśmy chwilę, no i rozstaliśmy się, oni pojechali w swoją drogę, a ja w swoją. No, tankujemy, trochę się napijemy i chwila odpoczynku.
Przyjechałem na chwilę do Pałacu w Krzyżowej zobaczyć, bo zawsze tędy przejeżdżałem i nigdy nie wstępowałem, a dzisiaj mam okazję. Zaraz zobaczymy, co tam w środku możemy zobaczyć, a potem ruszamy dalej. Kompleksy. O, teraz sobie zobaczcie z tej perspektywy, z dwóch kamer. W tym telefonie mam taką opcję, dosyć fajnie to wygląda i zaczynam coraz częściej tego używać. Także takie zabudowania. O. Nie wiem, czy tu była wcześniej jakaś impreza, czy nie. W każdym bądź razie zobaczymy, obejdziemy sobie to dookoła i na pewno jeszcze tu wrócimy innym razem. Będzie słychać, ale jakiś koncert skrzypcowy może się nagra. Posłuchajcie chwilę. W taką pogodę to wyjątkowo podoba mi się, cieszę się, że się tu zatrzymałem. Godzina jest niesamowita, złota jak to mówią, albo jeszcze nie, no ale coś przed tym, w każdym razie zdjęcia wychodzą naprawdę fajnie, a ja ruszam dalej, jeszcze zatankuję i powoli do domu. Coś wam jeszcze pokażę, jak gościu zaparkował i pytanie moje, jak stąd wyjechać? Jak sobie koleś postawił po prostu samochód i teraz co? Proszę, tu jest wyjazd, tu stoją samochody. No dobra, ja stoję motocyklem. Ale co, ci ludzie? Po prostu sobie przyjechał, zaparkował i postawił na wjeździe. Ludzie myślą? Sami powiedzcie. Coś wam pokażę. Przejeżdżamy tutaj wiele razy, ale tutaj jest niesamowity widok na Ślężę z jednej strony i tutaj na Góry Sowie z drugiej strony. Wielką Sowę widać naprawdę bardzo fajnie.
Niby takie miejsce zwyczajne, pospolite, ale to pogórze, które tutaj jest, to ten cały krajobraz, który tu widać, niesamowite wrażenie robi. Już możecie sobie zobaczyć z tyłu mniej więcej, jak to wygląda. Ja Wam zaraz przełączę kamerę. Specjalnie zatrzymałem się w tym miejscu, bo pogoda jest niesamowita i myślę, że zdjęcia wyjdą tu fantastyczne. Dzień się naprawdę rysował niesamowicie nieciekawie i wiele razy, powiem Wam, udowadniała mi rzeczywistość, że tak nie musi wcale być. Ja wstałem dosyć późno i tak naprawdę na mojej mapie pogodowej nic z tego dnia nie miało być. Wyruszyłem o 15, zdecydowałem się, zupełnie nie miałem w planach takiej podróży, ale zobaczcie, jaka pogoda jest w tej chwili i jakie tutaj ujęcia wychodzą. No, dla mnie to jest coś niesamowitego. Ja się cieszę, że miałem szansę wyruszyć i cieszę się, że nie zrezygnowałem, bo naprawdę, tak jak mówię, nic z tego nie było. Na początku było pochmurno, jeszcze padało, a koło 15 zrobiła się z tego fantastyczna wycieczka i naprawdę nic na to nie wskazywało.